Podczas rozdania tegorocznych Oskarów jeden ze zwycięzców, Ben Affleck, podziękował chyba najpiękniej jak mógł swojej żonie Jennifer Garner słowami: Dziękuję Ci za to, że pracujesz nad naszym małżeństwem już od 10 wspólnych świąt Bożego Narodzenia. To najlepsza praca. Żona była bardzo dumna i wzruszona jednocześnie, bo Ben zadedykował jej i ich dzieciom zdobytą statuetkę. To prawda, związek dwojga ludzi to nieustanna praca. Kiedy pierwsze zauroczenie mija, motyle z brzucha odfruwają. On przestaje otwierać ci drzwi w samochodzie, a ona zaczyna w domu zakładać wygodne spodnie od dresów. To wtedy trzeba zabrać się do pracy, bo związek może mieć kłopoty z przetrwaniem.
In the movie, on the movie, worked on the movie, did anything with this movie gets thanked. I want to thank Canada. I want to thank our friends in Iran living in a terrible circumstances right now. I want to thank my wife, who I don't normally associate with Iran, but I want to thank you for working on our marriage for 10 Christmases. It's good. It is work, but it's the best kind of work. And there's no one I'd rather work with.
Nie od dziś wiadomo, że najważniejsze w związku jest to, by mieć wspólne pasje i zainteresowania. Podróże, jogging, basen, wspólne gotowanie albo bardziej ekstremalnie, skoki ze spadochronem czy wspinaczka. Wspólne hobby zbliża ludzi. Drobne gesty, czyli jeśli twój ukochany odśnieży ci samochód albo przyniesie ulubione czekoladki, zawsze należy to docenić. Kiedy ona ugotuje coś, co on uwielbia, albo pozbiera po nim porozrzucane skarpetki, też byłoby dobrze, panowie, to zauważyć i docenić. Wielkim niebezpieczeństwem dla związku jest milczenie. Dlatego każdego dnia w wirze zajęć, obowiązków, pracy, gotowania i prania należy znaleźć czas na rozmowę, wykazać zainteresowanie i odrobinę empatii. I to przy wyłączonym telewizorze. Gdy w związku brakuje dialogu, rozmowy, ludzie oddalają się od siebie. Złoty środek jest ważny, także w związku. Dlatego oprócz wspólnego spędzania czasu, wspólnych zainteresowań, trzeba dać partnerowi trochę swobody i prywatności. Niech każdy w związku ma odrobinę przestrzeni do swoich działań. Trochę improwizacji i spontaniczności jeszcze żadnemu związkowi nie zaszkodziło. Dlatego może warto zaskoczyć partnera kupnem biletów do teatru, czy iść o krok dalej i kupić bilety na romantyczny, spontaniczny wypad, na przykład do Barcelony. No i na koniec, pamiętać należy o kompromisach. Pójść na ugodę, odpuścić w pewnych sprawach i tematach. To dobrze zrobi i jej, i jemu.